Powitać wszystkich bardzo serdecznie. Kogo witam, kogo goszczę, z tej strony Dixi, Zadawaj pytania. Dzisiaj proponuję każdemu, kto tu dzisiaj kuknie na mój kanał i obejrzy ten krótki film, żeby spojrzał w górę. Właśnie co się dzieje nad naszymi głowami. Od pewnego czasu obserwuję, iż jak jest wschód i zachód słońca, światło słoneczne jest po prostu rozszczepione. I tutaj właśnie teraz udało mi się dzisiaj rano nagrać taki filmik, gdzie doskonale to widać. Wiecie doskonale, że światło słoneczne jest ciepłe, a tutaj mamy dosłownie tak, jakby ktoś ledami się bawił. I zadajmy sobie pytanie, co za zawiesina jest w powietrzu, iż są takie widoki. A jeszcze lepsze jest to, jak się przyjrzycie i jest ktoś starszy, tak jak ja, który ma już kilkadziesiąt lat, spojrzy w niebo. Kiedyś niebo bez chmur było błękitne, ten błękit był taki wręcz aż żywy taki. A dzisiaj praktycznie momentami on jest nie dość, że jest mdły, taki blady, to czasami aż jest biały. I teraz zadajcie sobie pytanie, co jest w tym powietrzu? No przecież nie jest sezon grzewczy, nie ma pyłów zawieszonych, a jednak coś jest na rzeczy. I tutaj sobie zadajmy pytanie, w jakim celu ta zawiesina właśnie w powietrzu się znajduje i kto to rozpyla, no bo tutaj nie ma innej odpowiedzi. No może być wilgotność powietrza, no jest sucho, cudawianki na kiju, ale ja sobie przypominam, jak byłem dzieckiem, jak wyglądało niebo. Było czysto błękitne. Chmury były, owszem, były chmury, miały też różne odcienie, a w tej chwili czasami jak słońce zachodzi i spojrzycie w górę, to te chmury są takie wręcz metaliczne, taki poblask jest. I właśnie tu to doskonale widać. Przyjrzyjcie się dokładnie, zacznij, zacznijcie oglądać właśnie to, co się dzieje nad naszymi głowami. I to tyle tej konkluzji. Pozdrawiam wszystkich kumatych. Poproszę o komentarz, co o tym myślicie. No bo tutaj nic innego już nie wymyślę. Można popatrzeć, zgodzić się ze mną lub nie. Cześć!